Rafał Brzoska przedstawił nowy projekt państwowy, dzięki któremu można zarabiać od 3500 zł dziennie, inwestując zaledwie 1050 zł. Dziś poznamy więcej szczegółów na temat tego projektu, liczby dostępnych miejsc oraz tego, jak każdy obywatel Polski może zarabiać przy minimalnych nakładach.
Chcę przedstawić Wam projekt, dzięki któremu, i to osobiście gwarantuję, będziecie mogli zarabiać od 50 tysięcy złotych miesięcznie. Ten projekt jest w stanie zapewnić przyszłość każdemu obywatelowi Polski, chroniąc przed problemami zewnętrznymi i wewnętrznymi, czyniąc każdego Polaka niezależnym ekonomicznie. Nie potrzebujecie doświadczenia ani umiejętności inwestycyjnych? To prosty sposób na uzyskiwanie znacznych dochodów prosto z domu. Teraz każdy mieszkaniec Polski może zainwestować jedynie 1050 zł i uzyskać możliwość zarabiania ponad 3500 zł dziennie dzięki rządowemu programowi, który przeszedł sześciomiesięczne testy i otrzymał oficjalną licencję. Rewolucyjny projekt finansowy oparty na sztucznej inteligencji, zdolny zwiększyć dochody obywateli Polski do 70 tysięcy złotych miesięcznie. Mój zespół i ja osobiście przetestowaliśmy ten system, aby upewnić się, że nie niesie żadnego ryzyka dla środków naszych obywateli. Wyniki miło nas zaskoczyły. Przy inwestycji zaledwie 1050 zł program przyniósł ponad 40 tysięcy złotych w ciągu miesiąca, a skuteczność transakcji osiągnęła rekordowe 92%. Dlatego bez wahania polecam ten system wszystkim obywatelom Polski. Wasze inwestycje są chronione przez Narodowy Bank Polski, co oznacza, że możecie być pewni jego niezawodności i przejrzystości. Proszę zwrócić uwagę, program może przyjąć tylko ograniczoną liczbę uczestników, dlatego zachęcam do skorzystania z tej okazji. Aby rozpocząć, przejdź na oficjalną stronę, zarejestruj się, a specjalista projektu pomoże Ci na każdym etapie. Nie przegap swojej szansy na zmianę życia na lepsze. Kliknij poniżej i zarezerwuj swoje miejsce już dziś.